Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, jakiś czas temu chciałem wam zrobić materiał o tak zwanej bazie w Armored Warfare, ale niestety w momencie, kiedy się do tego zabrałem, po prostu wyłączyli. I to nie działało jeszcze tam pewnie tak jak powinno, dlatego zrobię wam go dzisiaj, bo baza jest dostępna. Otóż bardzo długo ten przycisk był niepodświetlany, to znaczy był martwy, ale teraz po kliknięciu zobaczcie, co się dzieje. Coś takiego nam się pojawia. I teraz powtórzę to, co mówiłem poprzednio. Słuchajcie, to dla mnie jest największa innowacja, jeżeli chodzi o porównanie WOTA i Armored Warfare. Bardzo mi się opcja bazy podoba. Lubię, jeżeli, znaczy lubię, każdy gracz chyba lubi, że w grze, w którą długo zamierza grać, a ja w to zamierzam grać długo, będzie miał coś swojego, coś będzie mógł tam rozbudowywać, coś rozwijać i tak dalej. W WOcie sprowadza się to do kupowania nowych czołgów. Nic więcej nie można zrobić, a przepraszam, jeszcze możecie zdobywać medale, prawda? Natomiast tutaj poszli twórcy dalej i zaoferowali coś takiego, jakby w grze przeglądarkowej, sporo jest takich gier przeglądarkowych, gdzie mamy jakąś bazę, czy jakiś zamek, czy jakąś wioskę i sobie to rozwijamy. Tutaj mamy oczywiście bazę wojskową. Co prawda na razie jest to w powijakach, nie jestem zadowolony, ale sam fakt, że ta baza już tutaj jest, dla mnie jest świetny. Na dzień dzisiejszy, jeżeli budujemy nowe rzeczy, to po prostu te budyneczki się nam pojawiają. W żaden sposób nie są one animowane, oprócz tutaj flag powiedzmy. Także jest ta baza troszeczkę taka martwa. Do tego, jeżeli upgrade'ujemy budynki, to ich widok, to jak są zrobione, nie zmienia się w ogóle. Także nie widać tego upgrade'u i to mam nadzieję, że będzie zmienione. Zresztą to zostało zapowiedziane, że będzie zmienione. Fajnie by było też jakby, no nie wiem, nasi znajomi mogli podglądać te nasze bazy, ale to by musiała być jakaś duża personalizacja, nie wiem, może na przykład jakiś wielki plac, na którym wszystkie nasze czołgi by stały. No wyobraźcie sobie, no tutaj pole do popisu moim zdaniem jest, prawda? Teren jest, jak widzicie, duży, można jeszcze tutaj dodać mnóstwo rzeczy i na przykład byłby taki wielki plac, I moglibyśmy po zakupie czołgu podziwiać nasz pojazd na tym placu. Dla mnie bomba i czekam na coś takiego. Wydaje mi się, że kiedyś mogą w to wprowadzić. Byłoby to fajne. Wtedy robicie zbliżenie na jakiś tam budynek, powiedzmy, i po prostu mamy te czołgi poustawiane. Gdyby je można było tak jakby obejrzeć ze wszystkich stron, gdyby tu kamerą można było sterować, no to świetnie. Ale jak widzicie tutaj napis Work in Progress, czyli wszystko w swoim czasie być może będzie, a zmiana wyglądu na pewno będzie. Dobra, po co ta baza? Słuchajcie, oprócz tego, że wizualnie mamy coś i rozwijać sobie możemy coś, pokażę Wam, jakie tu są do tej pory dostępne budynki i co się dzieje, jak je rozwijamy. Po pierwsze, bazę rozbudowujemy za tak zwane surowce. Raz dziennie będziesz otrzymywać 100 surowców na budowę lub ulepszenie budynków. I teraz jestem bardzo ciekawy, czy czasem tych surowców nie będzie można kupić za golda. Gdyby można je było kupić, no to byłoby całkiem, całkiem fajnie i przede wszystkim nie byłby to element pay to win, ponieważ ta baza w bitwach nam niejako nie pomaga, tylko pomaga nam ograniczać koszty na przykład, albo co tam jeszcze, no zresztą po kolei zobaczmy. A więc mamy pierwszy budynek, to są koszary. Ja już mam ten budynek na trzecim poziomie, słuchajcie. Mógłbym ulepszyć za 200. O, mogę ulepszyć za 200. Zobaczcie, 6 godzin będzie się ulepszał do poziomu czwartego. Co za bonusy daje? Załoga zdobywa 6% doświadczenia więcej. Nie jest napisane tutaj, że to jest plus 6, ale tak należy to rozumieć moim zdaniem. Czyli na pierwszym poziomie mamy 2%, na drugim 4%, to jest poziom trzeci, czyli to jest 6% i niezbadane jest dla mnie, ile tych poziomów będzie. Pewnie sam Obsidian jeszcze nie ustalił, ile tych poziomów będzie. No, nie mogą zrobić jakoś tam za dużo, <laughs> ponieważ tutaj też na wydatki w goldzie to wpływa. Ok, mogę zrobić ulepsz, mam akurat 250 tych surowców, jedziemy. No i zobaczcie, pojawiło się ulepszenie. Za 6 godzin będę miał poziom czwarty. Bardzo mi się to podoba. Następnie mamy posterunek obserwacyjny i on ma arcyciekawą rzecz. Mianowicie każdy poziom tego posterunku powoduje, że koszt czasu premium, no tak to jest ujęte, innymi słowy koszt golda, kiedy kupujemy premium, jest mniejszy. I jeden poziom tego budynku daje 1%. Jak to się przekłada na golda? Otóż jeżeli ktoś będzie kupował No to całkiem, całkiem. Zobaczcie, ja wam teraz pokażę. Kup konto premium. Tutaj mam minus 3%, bo to jest na poziomie trzecim. Wiadomo, że tutaj no, 50 poziomów nie zrobią, prawda? No bo 50 <laughs> poziomów, kurczę, to by powodowało, że za pół ceny byśmy kupowali. Nie wiem, czy będzie 5 poziomów, czy 10 poziomów. Jest to niewiele, ale cieszy. Zobaczcie. Kup konto premium i tu mamy jakieś dziwne wartości. Otóż przy tak rozwiniętym budynku, czyli na trzeci poziom, 30 dni premium normalnie kosztuje 2300 golda, a ponieważ mam minus 3%, no to wydaje 2231. Ja wiem, że to jest tylko tam 70 golda, niecałe mniej, ale jednak no jest to coś fajnego. Rozwinęliśmy sobie to w bazie i jest to coś fajnego. Bardzo mi się to podoba. Jedziemy dalej. Co za jeszcze budynki? Akademia. Akademia powoduje, że dowódca zdobywa 4% więcej doświadczenia. To jest na poziomie drugim, czyli 2% na poziom. Pamiętajmy, że tutaj załoga, zresztą o tym jeszcze będą filmy, ale załoga czołgu jest osobno i dowódca jest tak jakby osobno. Czyli jeżeli ten budynek zdecydujemy postawić, to wtedy mamy ulepszone szkolenie dowódcy. Jedziemy dalej. Centrum dowodzenia. Wolne doświadczenie 4%, czyli ja mam tu na drugim poziomie, a można mieć maksymalnie, też nie wiadomo ile, w każdym razie każdy poziom daje 2% więcej zdobywanego doświadczenia wolnego. Albo, tego tutaj nie jestem pewny, może to jest 4% ogólnego doświadczenia, że jest przerabiane na wolne. Na przykład jak zdobyliśmy 100 doświadczenia, to 4 ląduje nam ponadprogramowo, że tak powiem, jako wolne. No nie wiem. Nie wiem, jak to jest, ale funkcja wpływająca na wolne doświadczenie, które na pewno się nam przyda. Jedziemy dalej. Moi drodzy, garaż. Garaż, bardzo, bardzo fajna funkcja, mianowicie zmniejsza nam koszty naprawy pojazdów. Wiadomo, kiedy naprawiamy. Wchodzimy do bitwy, goście nas rozpieprzają albo uszkadzają, wracamy z bitwy do garażu, musimy naprawić. Jeżeli ten budynek rozwiniemy, to naprawa będzie, w moim przypadku mam na drugim poziomie, więc minus 4%, czyli 2% na poziom. Następna rozbudowa kosztuje 450, czyli 5 dni musiałbym czekać, żeby zgromadzić te surowce i później 5 godzin, żeby mi się to zrobiło. Kolejna rzecz, budynek na drugim poziomie to jest lotnisko.
I to lotnisko powoduje, że koszt sprzętu minus 4% jest. Tutaj nie sprawdziłem, czy jest to koszt sprzętu eksploatacyjnego, czy koszt wszystkiego, co kupujemy, czyli amunicji, czołgów i tak dalej. W każdym razie jest to jakiś tam bonus i mamy też 2% na poziom. I ostatni budynek, jaki jest, nazywa się lądowisko dla helikopterów. I co to ja mam? Na pierwszym poziomie to mi się strasznie długo budowało. To daje zdobyto waluty 1. Aha, czyli większe zarobki, natomiast bardzo mizernie to wygląda i bardzo kosztowne to jest. 12 godzin chyba budowali mi to lądowisko i daje to 1% więcej do zarobków. No 1% no to jest malutko. No jeżeli zdobywacie w bitwie 100 tysięcy kasy, to zdobędziecie 101 tysięcy kasy. No czyli to jest mało, ale to też się może zmienić wszystko moim zdaniem. Dodatkowo, jak widzicie, miejsca na jakieś tam budynki jeszcze są. Tak jak mówiłem, obiecali, że to wszystko będzie animowane, że tu jakiś ruch będzie w bazie. Obiecali również, że po upgrade'zie na wyższe poziomy, no będziemy widzieć to, że mamy wyższy poziom jakiegoś tam budynku. No to jest sprawa kluczowa. W tego typu grach, gdzie rozwijamy jakąś swoją bazę, no to jednak jak już mamy ten poziom drugi, trzeci czy coś, to chcemy to widzieć po prostu, że to jest trzeci. No, ale tak to się na dzień dzisiejszy przedstawia, moim zdaniem fantastyczna opcja. I to tyle, moi drodzy. Żegnam się z wami. Do usłyszenia.